Dzień dobry, teraz jestem w centrum Osaki i dzisiaj właśnie miałem wokalny trening i właśnie szczerze to przez 2 miesiące, prawie przez 2 miesiące nie miałem tego treningu, to dlatego, że od początku kwietnia w Japonii wprowadzono stan wyjątkowy, ale dzisiaj w końcu w Osace i wokół Osaki, czyli w Kyoto i w Hyogo, no w prefekturze Hyogo, skończył się ten stan wyjątkowy i już powoli wraca do normalności, normalnego życia. I w końcu no w Japonii od początku kwietnia prawie no bardzo wiele miejsc właśnie było zamknięte i nawet nie mogłem iść do wokalnego treningu, ale już od dzisiaj no powoli tak otwierane są. No ale jeszcze nie całej Japonii skończył się stan wyjątkowy, jeszcze w Tokio i w okolicy Tokio i jeszcze na wyspie Hokkaido, która znajduje się na północy Japonii. Tam jest, jeszcze nie kończy się stan wyjątkowy jeszcze. No chyba do końca maja będzie tam stan wyjątkowy. No ale dobrze, w Osace już ludzie są wolni od stanu wyjątkowego. To najważniejsze. Dla mnie to tak. I już pojutrze będę miał pracę. No szczerze to nie chcę pracować, nie? Ale muszę zarabiać pieniądze jakoś, no trochę, żeby żyć lepiej. A teraz no jestem na brzegu rzeki i już przede mną jest tam właśnie miasto Osaki. Bardzo pięknie, stąd widok, rzeka i miasto, takie wieżowce wszędzie. I dzisiaj jest bardzo, bardzo ciepło i trochę słonecznie, trochę. No więcej chmurów właśnie, ale bardzo wygodnie tutaj. No już leżę tak długo, bardzo ponad godzinę, nie pamiętam. No dzisiaj skończył się trening, wokalny trening o właśnie o 14 i już prawie 16, więc już prawie 2 godziny jestem tutaj. I właśnie bardzo, bardzo chcę spać, bo jakoś w nocy nie mogłem dobrze spać, więc no jestem bardzo śpiący.
No ale muszę ruszać, muszę ruszać. I chcę sprawdzić, jak to wygląda po stanie wyjątkowym. No, zaraz właśnie. Muszę iść.
Just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want your roller.